No, cześć, witajcie moi drodzy. Przed nami zapowiedziany odcinek specjalny i jest to dokładnie, tak jak widzicie, cała paczka wielkiej krzyżówki. Nie wiem jakim cudem, ale udało mi się jeszcze taką paczkę kupić, także próbujemy dalej. Główna wygrana na wyciągnięcie ręki. Czy to będzie w tej paczce, czy nie? Za moment będziemy wiedzieć. Numer paczki 210 698. Koszt 300 zł. Byle tylko udało się odzyskać jak najwięcej. Wydrapię sobie większość samemu, zostawię po dwie literki na każdej zdrapce do wspólnego dodrapania. No i zapraszam zatem do oglądania i do trzymania kciuków. A więc zaczynamy. Zostawiłem po dwie literki, żeby wspólnie wydrapać. Są dwa pewniaki, ale o tym później. Także zaczynamy od pierwszej krzyżówki. Krzyżówka z numerem pierwszym. Mamy jeden wyraz na różowej i dwa wyrazy na zielonej. Kolejna literka to G. Mamy tutaj w bonusie, tutaj mamy GG i to będzie wszystko. I teraz ta strona, tu mamy jedno G, ale to nic nie da. No i ostatnia to X. No to nas załatwili totalnie. X tutaj chyba nigdzie nie występuje. Dobra, także pierwsza zdrapka przegrana. Numerek pierwszy pusty. Dobra, przed nami druga. Sytuacja wygląda tak. Bonus pusty, tu mamy jeden wyraz i tu mamy trzy wyrazy. Przedostatnia literka to O i mamy tak noc, vox. Tu mamy oko. O, ziemowit się utworzył, także mamy drugi. Super. Tu już wszystko, tu mamy okno, przodek, brakuje K. Teraz ta strona. Atom, dobra, tu mamy hordę, urolog. Tu mamy golf, także to też wszystko. O, jeszcze aceton, o, jeszcze oka, dobra. I teraz ostatnia literka to S. No i tak w bonusach nic, tu mamy Polskę, Atlas. I z tym kończymy. I strona zielona. Staw nie ma A, absurd. No i też wszystko. Kontrolne M, A. Dobra, to na stronę tutaj z przegranymi. Krzyżówka numer 3. Mamy sytuację tak, bonus pusty, tu dwa wyrazy i tu dwa wyrazy.
Kolejna literka to C, to mamy tak cynk. I to wszystko. Strona zielona, pajacyk. Tu mamy oczko. I to też tyle. A ostatnią literką jest Y. No i zobaczmy, czy coś to zmieni. Tutaj nic. Tutaj jest też specjalnie nic nie zmieniło. I ta strona, tu mamy o czwarty wyraz. Dobra. Pajacyk, nie ma K niestety. Tutaj też brakuje. No, 4 wyrazy. Czyli jeden za mało. Kontrolne NG. Dobra. Krzyżówka numer 4 i tutaj mamy pewniaka. Utworzyło się słowo bonusowe gil. To zobaczmy, czy jeszcze coś oprócz tego się utworzy. Tutaj mamy 3 wyrazy, tutaj mamy 1. No, X wiedzą co dać. X chyba nic tutaj nam nie da, chociaż nie jest taksi, dobra, ale i tak nie ma T. Także to tyle i ostatnia S. Ostatnia literka S. Dołożymy coś do pieca. Mszę dołożymy. Także drugi wyraz to jest i to będzie wszystko. Tu mamy osę, czyli jest czwarty. O, może to będzie jakieś kombo. Nos, eskalopek, san, saki. O. No, ale to jest tak ułożone, że nic tutaj jednak się nie zadzieje. Dobra, sprawdzamy słowo bonusowe. Gil nam przynosi 30 zł. I mamy kontrolne C. No, to jest pierwsza wygrana zdrapka. Przed nami kolejna z numerkiem 5. Oczywiście lecimy po kolei. Sytuacja tak, że tu nie ma nic, a tu mamy dwa wyrazy. Literka W i mamy, o, jest pierwszy lif i tu mamy jeszcze Weronikę. Wszystko, tu mamy warstwę i to też chyba wszystko. A ostatnią literką jest K. Literka K, co nam to tam da? Katolik, tutaj kosa, Weronika. No, także kończymy z jednym wyrazem. Tu mamy kult. O, jest trzeci, dobra. Boisko, mamy czwarty. Patrzcie, jak tak niewiele brakuje, nie? Tak trolują w tych krzyżówkach.
No, ale jeszcze brakuje. I tu mamy bark. No, a brakuje A i to ksyna też brakuje. No, to tu zostajemy z raz, dwa, trzy, czterema wyrazami. Kontrolne C, G. No niestety. Czyli to na stronę pustą. Przed nami krzyżówka numer 6. Tutaj też jest pewniak, tak jak mówiłem, i to drugi pewniak, czyli mamy znowu słowo bonusowe, ale teraz mit. I oprócz tego tu nie mamy nic, a tu mamy trzy wyrazy. Literka Y to jest ta przedostatnia. Także tutaj nie zmieni sytuacji. Tutaj szynka, pieczywo. O, ale się złożyło. Nie ma tutaj nic. I ostatnia to literka R. Literka R. Także tutaj tak, tu mamy grę, jar, raj, protetyk. O, jest pierwszy wyraz. No i to będzie wszystko. I teraz ta strona, tu mamy Ariel, rok. O, patrzcie, znowu czwarty wyraz. Tu mamy krę, murawę, Odrę, refren. No nic się nie złoży. Niestety Jeremiasz, Sara, Dekarz. No, także tyle. Dobra, sprawdzamy ten mit. Ile nam tutaj dali? No, kolejne 30 złotych. Tak, CC to się potwierdza. Dobrze, przed nami zdrapka numer 7. No, oby jeszcze coś wpadło, nie? Bo na razie jest źle. <laughs> Tu mamy dwa wyrazy, tu mamy trzy wyrazy. Literka J. Tutaj nic, tu mamy esej, o, jest znowu czwarty wyraz. Renowacja i to będzie tyle. Tak, tu mamy jeszcze Jonasza. Ok, a ostatnią literką jest Y. Tu mamy co? Tu nic to nie da. Apsyda to nic nie da. No i tyle. Tu mamy co? Wysocki, Bahamy. Tu mamy Karaiby, ale też brakuje literki R i zapytanie na końcu, czyli zostajemy z czterema wyrazami. AG kontrolne, także niestety. No, trzy zdrapki ostatnie przed nami, ta z numerkiem 8. No i zobaczmy zatem, co tutaj mamy. 0 wyrazów, 0 i 2 wyrazy. Literka T.
Satelita, ale brakuje literki A, Agat i to będzie tyle. Strona zielona, patos, także mamy trzeci wyraz. A nie, jest literka A, widzicie, satelita. Jest tutaj też pierwszy. Dobrze. Literka T, tak, set. Ok. Co mamy za sytuację znowu? Czwarty wyraz. <laughs> Terroryzm, tutaj mamy Rotterdam, tag, nie ma G, data i tutaj mamy to. Ok, ostatnia to literka U. I zobaczmy. Uzurpator jest drugi. Drugi wyraz. Tutaj już nic więcej nie dokładamy do pieca. Może tutaj będzie piąty wyraz, czy nie? Nie zanosi się, nie? No, nic z tego. Kontrolne. A, coś jednak mamy. Patrzcie, widzicie? No, właśnie. Literka T. Przed chwilą do wydrapania miała być, więc tutaj mamy ten piąty wyraz. Patos, set, harfa, Ewa i paset literki G kontrolne się potwierdzają. Także mamy 60 zł. Przedostatnia zdrapka przed nami, numerek 9. Tu dwa wyrazy, tu mamy 1, tu mamy 0. I literka D. Literka D. Tu mamy to, także wszystko. I teraz ta strona. Ada. I tutaj kolejna D. Dobrze. I ostatnio to Z. Tu w bonusach nic, tu mamy wzrost, szpak i to też będzie wszystko. Skocznia, Mozart. Tu mamy bazę, sztabę. O, no niestety kończymy z jednym wyrazem. Niestety. MB kontrolne, więc to do pustych. No i zostaje ostatnia zdrapka z numerem 10. Oby się jeszcze coś tutaj trafiło. No, bonusy puste, jeden wyraz i 4 wyrazy, czyli tu jest też bardzo blisko. Literka F. No, także tyle. Teraz ta strona, mamy jakieś F, mamy, ale nic to nie da. I literka W. Tutaj nic, tutaj mamy Iwonę, czyli jest dopiero drugi. Wszystko i tutaj literka W.
Nam nic niestety nie da. No szkoda, trafiłem na najgorszą paczkę, jaka jest możliwa. Ale kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, jak to mówią. Tak, tutaj mamy też zdrapkę pustą. No więc na 10 sztuk tylko 3 okazały się wygrane, więc zobaczcie, jak to ciężko jest wybrać, więc naprawdę do tej krzyżówki w sumie mam szczęście, jak tak skupię przy tych odcinkach. No i tutaj mamy 60 zł i w tych pozostałych po 30, czyli na 300 tylko 120. Także no niestety no dużo, dużo, dużo do tyłu, ale jak tam troszkę wspomożecie podczas oglądania reklam, to się troszkę zwróci, więc no już nie będzie tak źle. Więc bardzo dziękuję za wspólne drapanie. Mam nadzieję, że się podobało. No i do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Miłej niedzieli Wam życzę. Cześć!